Nai Anar Kaluwa Tielianna, czyli w Quenya niechaj słońce oświetla wasze drogi. Kochani, w ten taki niezwykły czas kwarantanny, ja sobie przyjąłem dobrowolną kwarantannę, dlatego że wróciłem z zagranicy, choć sanepid mi jej nie zalecił, wolę zostać w domu, żeby na wszelki wypadek nie zarażać innych ludzi. Kończy się to dwudziestego siódmego marca, ale też będę wtedy bardzo uważał. Apeluję do Was, żeby pozostawać w domu. My jako Elendilion będziemy starali się też jakoś urozmaicać Wam, tolkienistom, zwłaszcza ten czas. Tutaj Bartek i Tomek na pewno mi w tym też pomogą. To jest taka mała próbka, żeby przypomnieć sobie, jak się kręci filmiki, bo myślę o kontynuowaniu vloga. Jest dużo fajnych rzeczy do opowiedzenia o tym, co się dzieje i w tolkienistyce, wśród książek o profesorze Tolkienie, ale także w moich badaniach Tolkien Ancestry. Jednak dzisiaj mam tylko taki apel. Zostańcie w domu. Postarajcie się tak sobie ułożyć czas, żeby wychodzić tylko, tylko dla najpotrzebniejszych spraw do pracy, na zakupy, ale też no, spróbujcie robić te zakupy w mądry sposób, aby pomóc samotnym, chorym, niepełnosprawnym, starszym. Ale nie wychodźcie na spacerki, na jogging, na rower, bo dotykacie różnych rzeczy. Przyjmijcie sobie taką filozofię. Być może jestem chory, być może mam wirusa i mogę zarazić inną osobę. Trzeba pamiętać o, o, o innych ludziach. Przygotujmy się na trudniejszy czas, bo taki będzie, i wspierajmy się nawzajem. Uważajcie na siebie i do zobaczenia.